Coś, czego jeszcze nikt nigdy nie widział na tym kanale.
Spanko dla naszej calineczki, czyli najmniejszej kaczuszki. To jest nasza miniaturka i co ja poradzę?
Jest nasz maluszek.
Teraz piszczy za rodzeństwem, tak?
No. Żona tak ubija, że aż się mokro zrobiło. Witajcie kochani w kolejnym filmie. Taki jak zwykle luźny, niedzielny, ale nie będzie taki luźny. Przedstawimy Wam zmorę naszego domu. Coś, czego jeszcze nikt nigdy nie widział na tym kanale. I ogólnie kilka zmor, które się wydarzyły w ciągu tego tygodnia, też Wam pokażemy. Zapraszamy na film. No to zapraszam Was w takim razie na nasz nigdy nie publikowany ganek. No niestety, odkąd kupiliśmy ten dom 4 lata, 5 lat temu, nic tutaj nie było ruszane. Był składzikiem, magazynem, hurtownią pasz, kto wie czym jeszcze. Wszystko udało się wyremontować. A teraz nadszedł czas na ten ganek. Wiem, wygląda to tragicznie. Jedyna nowa rzecz to te drzwi. A tak poza tym tutaj było okno. Tutaj było okno. Tam też wcześniej było okno, jak to kiedyś w starych domach. No przed remontem elewacji, ocieplaniem postanowiłem zamurować to, zamurować to, żeby tu było po prostu cieplej. A i tak teraz nie było cieplej przez to wszystko. I zaczęliśmy sobie tutaj <clears throat> remont. W końcu, po 5 latach. Zacząłem od sufitu. Obniżyliśmy ten ganek. Nad nim jest balkon, dlatego tu było tak zimno. Nie ma tam ani strychu, ani dachu, tylko po prostu balkon. Obniżyłem go o 20 cm. Wrzuciliśmy tutaj wełnę mineralną 15. Jak widzicie, stelaż pod płyty już jest zrobiony i zacząłem już przyklejać folię paroizolacyjną. Później pójdą płyty i już wtedy powinno być cieplej. A w najbliższej przyszłości zajmiemy się ścianami.
Plan mamy następujący. W tej części tutaj, o, za mną, tam, na tej ścianie, jedyna wolna ściana, która jest, postawimy sobie dużą garderobę. Natomiast z tej strony, gdzie było to okno, tu jest metr szerokości, chcemy zrobić spiżarnię. Ale po kolei. To nie będzie zwykła garderoba tutaj z marketu, tylko chcemy jakieś stare vintage meble kupić albo jedną wielką jakąś szafę. Najważniejsze by była drewniana, stara, stylowa i zadbana. To raz. Teraz tylko minę drabinę. Natomiast w tym miejscu chcemy zrobić spiżarnię. Ale też nie na zasadzie pomieszczenia, tylko wczoraj wpadliśmy na taki pomysł, żeby kupić kolejną jakąś ładną, stylową, starą szafę. Tam ją wstawimy. Jak będzie trzeba, wzmocnimy półki i w tej szafie po prostu zrobimy sobie spiżarnię. Tam jest metr szerokości, jakieś 40 głębokości. No mamy nadzieję, że uda się coś takiego dobrać. Ale najpierw tutaj masa, masa roboty. Widzicie, że to nie było 40, jak nie 50 lat ruszane. A teraz przejdźmy do innych horrorów, bo chwilowo mam już tego ganku dość i wszędzie mam wełnę. Zobaczcie, co się wydarzyło. A więc tak, bieżącej nocy z czwartku na piątek mieliśmy mały przymrozek. Przymrozek to jest mało powiedziane. Chcę Wam tylko powiedzieć, że wszystkie pomidory, które były na krzakach, zamieniły się w przecier pomidorowy. One są okrągłe, zachowały kształt i wyglądają ładnie. Ale jak go dotkniecie, to jest po prostu... Dziewczyny, dajcie nagrać. To jest przecier pomidorowy. Rano żona tą małą kaczuszkę naszego karzełka, Liliputka, przyniosła do domu, bo ona jeszcze nie jest tak upierzona, jak powinna być. Była zmarznięta, sztywna tam stała w tym kaczniku. Także postanowiliśmy ją zabrać do domu, żeby się troszkę zagrzała. No teraz jest słońce, biega sobie, ale pewnie na noc też trafi do domu. Także sezon szklarniowy zamknięty na amen. Tu widzicie, krzaki nawet się poprzewracały. Tu zamknąłem jeszcze, żeby ratować papryki, ale też są lekko podmarszczone. Nie wiem, co z nimi będzie.
Nie wiem, coś z tym zrobię. Co się da, to zbiorę jeszcze do domu. Sprawdzę pogodę. Tej nocy też ma być -6, także marne szanse. Marne szanse na to wszystko. Tak się wydarzyło. Macie pomidorka, grajcie w piłkę. Nie wiem, te kaczki uwielbiają pomidory. No a ten maluszek, no musi się opierzyć, kurde, bo ja nie wiem, co z nią będzie. Widzicie, niby świeci słońce, ale jest tylko 6 stopni teraz. Zaczęliśmy sezon kominkowy, palimy w kominku. Ja się biorę dalej za robotę i później wam pokażemy, co jeszcze się wydarzyło w związku z tą pogodą. Kochanie, co się dzieje?
Tak. Szykuję spanko dla naszej calineczki, czyli najmniejszej kaczuszki, bo dzisiaj ma być -5. Przepraszam, tak, dzisiaj w nocy.
No jakieś -6.
-6, a dzisiaj jak ją znalazłam, to była tak jakby na sztywno. Kubkę miała przyklejoną do kuferka, zimno jej było, więc szybko wzięliśmy ją do domu i teraz będzie spała, bo się boję ją zostawić, bo ona ma puszek.
Czyli będziemy mieć domową kaczkę.
No myślałam, że się tego pozbyłam, nie? Bo one niezbyt pachną, ale chwilunia, muszę iść po sianko.
Amela, pomagasz złapać? Na to, że będziemy mieć kaczkę w domu. A to tylko na noc, wiesz? Dziś ma być mrozik, wiesz? No co, idziemy już tam poszukać jej?
Musisz iść z tamtej strony.
Ona siedzi na samym środku pod deską.
Jest tam? Idź dookoła, dookoła, dookoła.
Dobra, idzie tutaj, idzie.
Dobrze. Idź, idź.
Idzie. Jest.
Już cię mam. Joko zimno!
Pokaż tu naszą maskotkę. No bo jej pewnie było już zimno, bo ona nie ma tak piórek. Jest nasz maluszek.
To jest nasza miniaturka i co ja poradzę? Teraz piszczy za rodzeństwem, tak?
No. One ją podziubały po tej głowie, czy co ona tam ma?
Idziemy. Ona się tak cały czas drapie, nie wiem, o co chodzi.
Tak? Może miała ała i ją swędzi. To posypiemy jej tym proszkiem, co mamy.
Idziemy.
Tym lekarstwem.
No.
Będzie w domu, to...
Chodź, idź ją daj do klatki, tylko nie wypuść jej. Czy masz słupki? Idź.
Trzymaj, trzymaj.
No i pójdzie do <clears throat> ciepłego.
No ja wiem.
No, zaraz ci będzie ciepło.
Zaraz podziękujesz. Idziemy do domku, tak?
Tak.
Ojoj. To Melcia co? Do góry otwieraj. Mąż pomaga.
<laughs>
<laughs> No będziesz tutaj na noc. Rano cię dam do rodzeństwa. Zobacz, jak tu ciepło będziesz miała.
Tu masz ciepło, zobacz. W kominku się pali, ale się ogrzejesz zaraz. No. I ty zacznij obrastać piórka. Zrób, kochanie, światło. No.
Kochanie, no musisz, bo nam zamarzniesz. Jest minus. Minusowo, oddamy cię jutro. Słyszysz ją? Jak chrypie?
No. Przeziębiona pani, co? Chociaż kaczka przeziębiona.
Chodź, jak mówi, no ona nie ma piór, misiu. To tak jakbyś wyszedł nago.
No, musisz rosnąć.
Może być miniaturka, tylko żeby piórka były. O to chodzi.
No.
Bo piórka grzeją.
Póki co będziesz domową kaczką. Ale ja bym ją dał do kuchni, bo to jest za duża zmiana temperatur.
<laughs>
Tu jest upał, a ona przyszła z zimnego.
No a gdzie chcesz ją w kuchni zostawić?
Gdziekolwiek na razie, żeby się przyzwyczaiła, wiesz. To też niedobrze. No drapie się tam, widzę.
No.
Dobra, na razie będziesz tu z widokiem na ogród, jak tak chcesz bardzo.
Tak, z widokiem na ogród.
Na taras. Nie?
Będziesz słyszała rodzeństwo, to oszaleje. A Melciu, dasz mi to?
Nie będzie.
Nie, rodzeństwo sobie poradzi, a ty niestety tam sobie nie poradzisz, księżniczko.
No nie na takim, jak ma być -6, to nie. To zostajesz na noc w domu.
<laughs>
A kto zauważył zmiany u żony?
Nie zmieniłam się.
Mówimy czy nie mówimy? Napiszcie w komentarzu, co się mogło zmienić. Zobaczymy, czy jesteście spostrzegawczy, czy nie. <laughs> Tyle, nie?
Myślę, że mamy inteligentnych widzów i będą wiedzieć.
Zobaczymy. Spostrzegawczy. Chcę wam powiedzieć, co się jeszcze wydarzyło, bo idę do kózek. O, cześć. Z kolacją. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Widzicie tę folię tutaj? No, zaraz wam powiem. Tylko żarłoki dostaną jedzonko. Tak, ty masz gdzie indziej miskę, ja wiem.
Oj, kozy, kozy. Obiliśmy to wczoraj przed tym mrozem folią i plandeką, żeby po prostu przeciągu nie miały i zobaczcie, co z tego zostało. Uznały chyba, że mają nową zabawkę, tak, Iskra? Wiesz coś o tym? No i tak się skończyła sytuacja. Chyba nie rozumieją, że to dla ich dobra. No co ja im poradzę, no. Niech jedzą. Zobaczcie, już późno, księżyc świeci. A ja się zawijam do pracy. Jutro ciąg dalszy raportu z naszej <laughs> farmy. Witam Was w kolejnym dniu. Zobaczcie, jest postęp. Został jeszcze kawałeczek sufitu. Zaraz przyklejam folię. Lecimy z ostatnim kawałkiem płyty. Tak to wyszło. Nie czepiajcie się tej szpary, bo tu i tak pójdzie jeszcze ścianka. Także za tym i tak jest profil, więc proszę się nie przejmować, nie czepiać. Został taki kawałeczek i później gipsowanie, szlifowanie. Nasz ganek będzie miał nowy sufit. A przy okazji dziś byłem na zakupach i pokażę Wam, co na wieczór. A na wieczór czeka już robota, bo mamy tu 20 kg poszatkowanej kapusty, 2 kg marchewki, także domyślcie się, co będziemy robić. Żona, co będziemy robić? Żona mówi, że spać. No może i spać, ale to później. Jeszcze w międzyczasie pokażę Wam, co w koziarni. Pierwszy boks już prawie skończony. To będzie ten. Tutaj jest takie ograniczenie jeszcze zrobione i między tym a tym będą już po prostu drzwi. Zrobiłem to, żeby po prostu nie były drzwi szerokie na szerokość boksu, bo to potem niewygodne. Ciężko by się wchodziło i wychodziło. I zmieniłem koncepcję ściany. Nie gipsujemy, nie tynkujemy, ponieważ tu jest za duża wilgoć, to wszystko spada z tej ściany. Szkoda po prostu na to pieniędzy. Więc tylne ścianki kozy będą miały odeskowane, a dzięki temu nie będzie im tak biło od tej ściany chłód, nie? Będą mieć bardziej, że tak powiem, przytulnie i na pewno cieplej.
A zapytacie, czemu robimy tak chaotycznie wszystko naraz, że ganek, że koziarnie, że kurcze przetwory, wszystko naraz. No niestety tak to jest, jak się ma gospodarstwo. Nie da się wysłać <laughs> zwierząt na tydzień na urlop i zająć się remontem. Trzeba robić wszystko naraz po trochu. No niestety. Rano zwierzęta, potem robimy co się da, później znowu zwierzęta, znowu coś robimy. Widzicie, już na wieczór mamy kapustę i będę jeszcze zaprawiał przy okazji papryki. Także to nie jest tak, że można sobie poświęcić na przykład jeden dzień tylko na remont, no bo się nie da. Także tak się rzucamy z miejsca w miejsce, ale ważne, że robota idzie do przodu i ważne, że jesteście z nami i wspieracie nas w tym, co robimy. Także tu jeszcze myślę jeden dzień cały roboczy, odeskować, zrobić drzwi i ten boksik będzie gotowy. No i tak, cały dzień syn mi pomagał, żona, starsza córa. Teraz najmłodsza nam pomaga, odbiera marchewę. Co będziemy robić?
Kwaśny.
Kapuchę.
Kapustę kwaśną.
No, kiszoną, nie?
Tak.
A, trzeba obrać marcheweczki, zetrzeć. Gdzie ciapek ci pomaga, czy nie pomaga?
Nie.
Nie pomaga. No to słabo. Dobra, bierzemy się za robotę, bo już wieczór. Zobaczcie, ciemno na zewnątrz. A my jeszcze tyle roboty mamy. Nie ma nic?
Nie. A kamienie masz?
Mam wszystko. Dawaj go na stół. Po roku czasu ponownie się widzimy. W sensie nie z żoną tylko.
<laughs> Chciałby.
Jest tam kto?
Nie.
Pusto.
Czyściutki.
Dawaj tu worek kapusty i... Uniesiesz, czy ja uniosę?
Nie, no dam radę. Tylko ja bym proponowała go na dole odpiąć.
W sensie na podłodze?
Tak.
No ja też.
Jak ci się to wywali, to co zrobisz?
No, a w ogóle chyba będziemy ubijać na podłodze. Pamiętasz, jak nas ręce bolały w zeszłym roku?
Będziesz to... Tak.
A jak ktoś jest ciekawy, jak robimy kapustę, to my mamy film z zeszłego roku.
A.
I tam jest chyba tytuł Żona dobrze ubija, czy dobrze gniecie, coś takiego.
Do tego mógł mój mąż nadać ten tytuł, nie?
No. Chciałaś coś dodać?
Tak. Przed chwilą, kochanie, powiedziałeś, że chciałbyś ujęcie jak ściągam. Znaczy jak wkładam. Teraz chcesz ujęcie jak ściągam, tak?
Tak.
I mówią, że kobiety są niezdecydowane.
Patrzcie, jak żona ściąga garnek.
No on nie jest taki, to nie jest garnek. On nie jest taki lekki, jak wam się wydaje. <laughs>
No, kto robił, to wie w kamionkach.
Tak. Amelka działa już? Jutro damy kurkom.
Działa. No.
Zjedzą sobie.
Dobra, to my się żegnamy. Będziemy sobie tu robić tę kapustkę. Dziękujemy za obejrzenie filmu. Która jest w ogóle godzina?
19, no 20 można powiedzieć.
20. I tak nam dzionek zleciał. Co tam, jak idzie?
Trochę tu, trochę tam.
Ten to się ma najlepiej.
Tak, dzisiaj dostał tyle jedzenia, że popatrzcie, jak mu pupa rośnie. A ja go uwielbiam, takiego grubusiego na zimę.
No.
Taki, że jak wskakuje na parapet, to ma problem utrzymać pupę, bo go ciągnie na dół.
Tak jest.
Uwielbiam go w zimę.
A kto dzisiaj gniecie?
Mężuś.
Żona.
Mężuś.
Żona. To do zobaczenia w kolejnych filmach.
Mężuś.
Bye.
Buziaczki, pa.
Chodź gnieść. <laughs> Mam cię. Robi ciap ciap? Mówiłem, że umie ubijać.
Trzeba umieć ubijać. Ma soki, ma. Soczysta.
Puszcza soki przy tobie.
Tak, spuszcza.
Żona tak ubija, że aż się mokro zrobiło.
Soki puściły, tak? To chciałeś powiedzieć. Spójrzcie.
<laughs> Pięknie. Ma się tę wprawę.
Zrobicie, zaoszczędzicie dużo pieniędzy.
Masz dobrego nauczyciela od ubijania.
A co ubijałeś?
<laughs>